Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Lion, a to jest, jak widzicie, gra Brothers pod tytułem Brothers A Tale of Two Sons. Z tego co wiem, to znaczy wyprawa dwóch synów, coś w tym stylu. Tale to wyprawa chyba. Zobaczymy. Już wcześniej wszedłem na chwilę w tą grę, żeby zobaczyć um, sterowanie mniej więcej, obczaić i zobaczyć, jak to wygląda ogólnie. No ale zagrałem naprawdę z pięć minut około. No i zobaczmy, o co tu chodzi. Czy to będzie nasz główny bohater? Nad grobem klęczy. Dzięki. Może się dowiemy. Najwyraźniej z jego winy zginęła. Coś do niego mówi. Niestety nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć.
Nayi! Nayi! Ta! Ata Nayi! Ata!
To może być ciekawe w tej grze, że gadają oni jakimś takim swoim językiem całkowicie niezrozumiałym dla, dla nas. Będzie sobie można wymyślać, będzie trzeba się domyślać, o co chodzi. Wymyślać swój własny scenariusz. To jest najprawdopodobniej nasz ojciec, znaczy ich ojciec. Wygląda na to, że jest chory i musimy go pewnie... Big Brother, Little Brother. Najprawdopodobniej będzie trzeba go do lekarza zawieźć.
To sterowanie jest tutaj naprawdę skomplikowane dosyć. Wow. No w ciężkim stanie na pewno jest ojciec. Co mu jest? Ciężko powiedzieć. Gruźlica może. Coś w tym stylu pewnie. Chyba ciężki trochę ten ojciec. Trochę to zajmuje. Okej, zbliżamy się do jakiegoś mostu. Wow. Dziwnie się tym steruje. Okej, trzeba go tu na tą platformę wprowadzić. O. No i dobra, aha. Teraz to jest ta dźwignia, jak ją się uruchamiało. Aha. Prawym gałką ruszamy małym bratem, a lewą dużym bratem. E, nie tak. Teraz ty mu pomóż, okej. Spoko. Zapowiada się naprawdę ciekawie, jeszcze nie grałem w taką grę tego typu. Wsiadaj ojciec, teraz do góry windą. Którym bratem niech będzie dużym. Eee, aha, tak. O, nie działa, może małym trzeba. Mały, zwinniejszy. Nie. O co kaman, jak to było? Tutaj jeszcze grałem. Aha, już czaję. I teraz małym. O, tak to było. Duży musi małego podsadzić. Teraz mały musi linę tutaj zrzucić, żeby duży mógł sobie wejść. Trzeba teraz ojca wciągnąć na górę. Ok, łapiemy. I jak to było? Dwoma gałkami trzeba kręcić. Ok, gotowe. Chyba się zbliżamy do lekarza. Znachora, czy jak go tam nazwać.
Dawaj mały, dobra, pomóż mu. Nie da rady. Herlak. No dobra, lekarz już wyskoczył do nas. Trzeba zanieść ojca na stół lekarski.
Iya iya.
To zapewne wioska, w której mieszkamy.
Na.
I co nam powie lekarz?
Sabe. Mafi sadi abaya.
Ciężko powiedzieć.
Vida wade.
Starszy brat się zdenerwował.
Tai.
Pewnie lekarz złe wieści nam przekazał jakieś.
Saiki. Fuela tarida.
A to co?
Lada vi. Ala. Omari. Kurusabi. Kite. Ontolane. Miyaki abade.
Pewnie jakieś zioło, które może uratować naszego ojca.
Mari.
Musimy wyruszyć na wyprawę w poszukiwaniu tego oto zioła leczniczego, aby uratować życie naszego ojca. No mamy nadzieję, mam nadzieję, że lekarz w tym czasie się nim zaopiekuje. No i w tym momencie skończyłem yy, grać. Nie wiem, co dalej robić, gdzie iść. Dziwnie się steruje, bo jedną gałką steruję, steruję jednym, drugą drugim. I trochę ciężko mi się tak... Co, nie mogę? No duży jesteś, weź go walnij.
Na, Mafi Isada.
Iya da.
Aha.
Na Mafi Badina.
Nasz
Tabi ana. Bisayen nai mata.
młodszy brat
Ha?
albo nie umie pływać, albo ma traumę związaną z wodą przez tragiczny wypadek. Little brother. Skoczy mu na barana i płyniemy. Yy, zaraz gdzie? Tu. Nie tu. Tam? Chyba tam.
Dobra, udało się. Yy, I teraz co? Wspinaczka. Wykiwaliśmy strażnika, czy ktokolwiek to był, ciężko powiedzieć. No, naprawdę zabawne. No tak. Aha, to ten sam. Tylko życie nam chce utrudnić. Jakiś czarna owca wioski pewnie. I że co ja mam zrobić? No, wskocz tam. Eee... Nie rozumiem. Mały... Dobra, no. Ej, no o co chodzi? Tutaj mi się uda? No jak ja mam to zrobić? No ewidentnie mam tam iść. O. Mocniej. No tak to na pewno nikt nas nie usłyszy. No i o co chodzi? Czy małym bratem mogę mu tu pomóc jakoś? Nie. Nie doskakuję ewidentnie. No ale w sumie doskakuję, tylko że się złapać nie chcę. Aha, czaję. O rany, no tak. Dobra, musiałem...
Ata!
Jak puściłem R dwa, to on się wybijał, ale żeby się złapał, musiałem jeszcze raz nacisnąć.
Da! Ja! Ata! Da!
Dobra, wiem, że tam.
Ja! Hon ata nai!
Nie pospieszaj. <laughs> Tylko dlaczego my do tej wioski musimy się tak, kurde, włamywać? Nikt nas nie lubi, czy jak? Aha. Eee.
Atta! Da!
Tak poruszam kamerą.
Da nai on!
No już, już. Może przez tą wyprawę, przez to, że ta dziewczynka umarła, że niby przez tego młodszego brata.
Hey, nai!
Teraz ludzie nas nie lubią, coś takiego. Albo to po prostu tylko ten jeden jakiś mały zbir robi nam na złość ciągle.
Hey, nai!
Co to też nam zamknie, tak? No świetnie. No hehe, szczwany liść z ciebie. Naprawdę. No nie pukaj, tylko jego puknij w łeb. Yy, coś się zacięło? Halo. Aha, bo mi się guzik zaciął. Mm. Aha, duży się nie przeciśnie, już czaję. Mały musi przejść. Ło, jakie psy. I z tym coś trzeba zrobić. A, takie buty. Bierz go. Burek. Dobra, dotarliśmy do środka wioski. O, teraz go je. Nie go wcina. Dobra, teraz w którą stronę? Kurde, naprawdę ciężko się dwoma gałkami tak rusza. Naraz. Dwoma postaciami. No, młody. No i gdzie dalej? Tędy? Trzeba most jakoś opuścić. Gdzie jest jakaś...
Afida!
Można i tak. No, dawaj ten most. Wstawaj.
Afida!
Dobra, już się z niego nie śmiej, no ten most trzeba opuścić. A nie tego nacisnąłem, co chciałem. A...
Ja.
No, jak ten most opuścić? Hmm. Nie rozumiem. Ej, no ziomek, otwórz nam ten most. Opuść. O.
Anna, when hadi?
No, wielkie dzięki. No i chyba właśnie wyszliśmy z wioski. I wyruszamy na wyprawę. Może to dobry moment, żeby skończyć odcinek. I dalszą część zaczniemy może jutro, pojutrze, coś takiego. No to dziękuję bardzo za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Jeśli nie, to też zasubskrybujcie. No i ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Cześć!